Witajcie na kanale AdaśPlus. To jest szósty odcinek. E, e, w kolejnym odcinku poznaliście moje Zingsy. E, parę pomyłek było. E, potem tata mi wytłumaczył. I, a teraz mm, przy, e, a teraz trzeba przejść do zabawy. Skoro wcześniej poznawaliśmy, to teraz warto przejść do zabawy. To zaczynamy. E, w siedzibie Clan Corporation. Koledzy, oni mają złotego, a my ani jednego. No i właśnie bardzo źle, bo tak to oni mają większe szanse, jak mają tą rakietę. Jasne. A więc my musimy zbierać pieniążki. Może uda nam się jakiegoś dobry, może uda nam się jakiegoś kolegę miłego e, za pieniążki kupić, żeby też mieliśmy jakiś statek kosmiczny podobno i można go kupić ze w sklepie. No i tak to będziemy mieli nowego Zingsa. Ale musimy wtedy zbierać pieniążki. Jasne. E, a kto chce ostrego keczupu? Ja! A! Ja! Bo się przewróciłam, taką miałam ochotę na niego. Proszę. Dziękuję. Proszę. Dziękuję. Mo- chciałbym coś usmażyć. Może usmażymy owoce. Owoców się nie smaży. No ale, no ale przecież, może, ale przecież możemy, e, możemy usmażyć owoce, spróbować jakiejś nowości. To musimy iść zaatakować tamtych. A może nie, go tu, a może na, albo może, poczekaj, pójdę po nas garn. A może, a może, a może włożymy cię tutaj, to i, i zwiększą ci e, ciepło w środku. Tylko żeby tak, że się nie spali. I to kółko się zmarnowało, to już nie ma tego kółka, ale za to ja mam mocniejsze ogrzewanie. Mocniejsze jakby mocniej mogę przypalić na przykład kogoś. No to na celu mamy tylko owoce. W siedzibie dobrych. Ja pójdę panurkować.
Ja tu może zostanę na patrolu, a ja psele, a ja będę pilnował jego. Ale pójdę do kuchni, albo nie, ja, pój- ja polecę sobie gdzie indziej się zjeść, albo nie, kupię sobie coś, a ja pójdę na spacer. Aha, jed pojedynkę. Ja lecę. Ostry ketchup dla ciebie. Uuu, tu, tu, tu. But, but, super but. Hej, jestem z tyłu. Ja, ja jestem tu. A, jestem tu, jestem tu. Dobra, chodź kotwica i brać go. Mm. Niech ktoś mnie podniesie. A, to ej, no złap tego. I, a, nie udaje się. Dobra, mam, bam, bam, bam. Ma, mam go, pilnuję, ja lecę. Dum, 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 dum. But. Du, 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 du. Dobra, to teraz wrzucamy cię i smażymy. Owoce nasmażone, ja chcę. Miam, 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 miam. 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 A, przecież nie wiedzieliśmy o tym, że jest bobas. Że jest malutki bobasek jeszcze. Tak to. Psujesz mi fi- E, od początku? Ja bym coś już smażył. A ja bym potem zjadł. Ja też, ja też, ja też, ja też. Co robią dobrzy? On, on został w domu, żeby jakby coś się działo, to żeby on pokonał. A rakieta idzie pilnować tego Zinksa. Bakłazan idzie do sklepu kupić bakłazana, a but, a but idzie, a but idzie tutaj na koniec.
Nie, nie.
A but idzie sobie tutaj tup tup i pójdzie sobie tup tup i zatrzymuje się. A źli w tym czasie planują, jak to by E, złapać pana miskę z owocami, bo wiedzą, że kupili, że rodzice kupili. A but w tym czasie wraca, bakłażan leci i, i to leci. E, nie złapiemy ich dzisiaj, bo idzie, idzie się spać. Idziemy do naszych łóżek. No to to. A my też idziemy. Au! Przewróciłem się. Bieg leciałem. Spokojnie, nic ci się nie stało. E, do widzenia, to był, poproszę łapki w górę, jak mówiłem, e, to był już, już, już e, e, szósty odcinek, papa.